Możemy stanąć, panie Grzegorzu, na tle może Sejmu?
Proszę bardzo, super.
Może na
No słuchaj, ja może już zacznę to nagrywać sobie ustnie.
Gdzie jest Marek? Gdzie jest Marek? Chodź, Marek niech zrobi sobie, chodź zrobi zdjęcie.
Chodź, panie Marku, juniorze.
Jakby kogoś mógł prosić, to żeby poprawił jeszcze garnitur, żeby nie wystawała biała koszula.
Tak. Poprawiam orła też.
Orła i koszulę i żeby marynarka nachodziła na koszulę, żeby nie było widać białego.
Nachodzi.
Jest dobrze, jest dobrze.
Jest elegancko. Jest elegancko.
Chodź Marek, dawaj.
Ale świetnie pan to technicznie wykoncypował.
Byłem współprojektantem tego.
Super. Mamy to.
Dzięki. Dziękujemy panu.
Panie kolego, jesteśmy w kontakcie.
Jeszcze nie podałem nam namiaru, więc zaraz podam.
To koniecznie niech pan poda namiary.
Fajny? Fajny?
Piotrze, czy ty możesz tak, od tak.
Fajny?
pana odebrać? Dobrze, bo my już zjeżdżamy. Do zobaczenia.
Zaraz będę.
Do zobaczenia.
Trzymaj. Trzymasz. Ty trzy klucze masz? Kto to robi te klucze? Kto to robi te klucze?